Hej, mam na imię Karolina i w tym materiale opowiem Wam o granicach niewłaściwych funkcji, czyli o takich granicach, które są równe nieskończoność bądź minus nieskończoność. Spójrzmy najpierw na definicję granicy niewłaściwej i granicy niewłaściwej konkretnej, bo plus nieskończoność, granicę minus nieskończoność będziemy definiowali analogicznie, ale to za chwilę powiemy. Powiemy, że funkcja f określona w jakimś otoczeniu punktu x0, czyli kiedy na układzie współrzędnych mamy jakieś x0 i tu mamy otoczenie tej naszej funkcji. Funkcję może później dorysuję. Na razie bierzemy otoczenie punktu x0. Ma granicę niewłaściwą plus nieskończoność, jeśli dla każdego ciągu xn zbieżnego do x0, czyli dla każdego takiego xn-a, który będzie tu na przykład biegł w tą stronę, tutaj mamy 1xn, tu może być inny xn, taki, że on biegnie do x0, czyli że xn biegną do x0 przy n dążącym do nieskończoności. O wyrazach z dziedziny funkcji f, to może jakoś zdefiniujmy tą naszą granicę, przepraszam, tą naszą funkcję, jakoś ją narysujmy. Niech ona będzie tutaj równa, o, jakoś śmiesznie. No niech ona biegnie tak i z drugiej strony też tak. Trochę to nie powinno się pokrywać. Jeszcze raz. Po prostu ona w tym punkcie biegnie sobie, biegnie, biegnie do nieskończoności, tak jak widać. I pewnie możemy przypuszczać, że tu będzie granica plus nieskończoność, tak jak mamy to w definicji. W takim razie wracając, jeśli dla każdego takiego ciągu zbieżnego do x0 w wyrazach z dziedziny funkcji f, czyli widzimy, że tutaj dla każdego x istnieje jakaś wartość na naszej funkcji i takich, że xn są różne od x0, bo zobaczmy, że w x0 wartość funkcji nie istnieje, tutaj nic nie ma, tu będzie taka asymptotka. Ciąg f od xn-ów jest zbieżny do nieskończoności. No i zobaczmy, że dla tych xn-ów biegniemy do plus nieskończoności, dla tych xn-ów też biegniemy do plus nieskończoności z wartościami. I tutaj, jeżeli chodzi o granice jednostronne, no to akurat to dokładnie to narysowaliśmy, ponieważ możemy powiedzieć, że właśnie kiedy my mamy funkcję określoną w otoczeniu x0 i to otoczenie jest zdefiniowane w taki sposób, czyli granica lewostronna to by była, czy w taki sposób i tu by była granica prawostronna. Ma granicę niewłaściwą plus nieskończoność, jeśli dla każdego ciągu zbieżnego do x0, tak, czyli takiego, który jest zbieżny z konkretnej strony, o wyrazach z dziedziny funkcji f, no to widzimy, że tu nawet na naszym tym przykładzie obrazującym tą definicję też mamy Dokładnie to samo, co tutaj <laughs> mówimy, tak? Z dziedziny funkcji f i takich, że one są różne, że xn są różne od x0, no to widać, że jeżeli chcemy wziąć xn, które należą tutaj, a x0 ogranicza nam ten przedział, to na pewno x0 nie należy do tych xnów. Ciąg f od xn jest zbieżny do plus nieskończoności. No i u nas jest zbieżny do plus nieskończoności, jest zbieżny do plus nieskończoności, a wiemy, pamiętamy o jednej ważnej rzeczy, że jeśli granica lewostronna funkcji w jakimś punkcie jest równa granicy prawostronnej funkcji w tym samym punkcie, to wówczas w tym punkcie mamy granicę funkcji i jest ona równa wartości tych granic jednostronnych. No więc jeżeli jedna jest równa plus nieskończoności, druga to granica samej funkcji też jest równa plus nieskończoność. Dobrze, to już wiemy, jak to jest z plus nieskończonością. Z minus nieskończonością analogicznie powiem, że funkcja określona w otoczeniu x0 ma granicę niewłaściwą minus nieskończoność. Jeśli dla każdego ciągu zbieżnego do x0 w wyrazach z dziedziny funkcji f i xn-ów, takich, które są różne od x0, ciąg f od xn jest zbieżny do minus nieskończoności. Czyli dokładnie analogicznie to definiujemy. Ok, to teraz możemy przejść do przykładów. Najpierw mamy przykłady, możemy sobie to narysować, możemy zobaczyć, jak to wygląda. I są to przykłady z granicami funkcji, tu mamy też przykłady z granicami jednostronnymi. I jakieś stwierdzenie, o którym zaraz sobie powiemy przed tymi przykładami, które w pewien sposób nam pomoże liczyć te granice jednostronne funkcji, te granice niewłaściwe jednostronne, o, tak możemy nawet powiedzieć. Przykład pierwszy mówi o tym, że mamy znaleźć granicę przy x dążącym do trójki z funkcji 1 przez x minus 3 do kwadratu. No i zobaczmy, co się dzieje. My mamy tutaj sytuację taką, że jak my wstawimy sobie tutaj trójkę, to nam się zeruje. I pamiętamy, że kiedyś to było tak, że jak liczyliśmy granicę funkcji w jakimś punkcie i to się zerowało, to staraliśmy się coś jakoś to zaczarować, przekształcić w taki sposób, żeby pozbyć się tego czynnika w mianowniku, który sprawiał nam, że to wszystko się zeruje. Tutaj widzimy, że niestety nie da się nic z tym zrobić. Nie da się z niczym skrócić, ponieważ w liczniku mamy tylko jedynkę i nie może się nagle pojawić coś, co sprawi nam, że skróci się całe x minus 3 do kwadratu. Jak wygląda nasza funkcja? Nasza funkcja jak wygląda? No, ona wygląda w ten sposób, że możemy sobie spróbować narysować, tak? Czyli wybieramy kilka x'ów, patrzymy, co tam się dzieje, tak? Gdybym ja wybrała kilka tych x'ów, czyli mogłabym wybrać, no niech będzie tutaj, wybiorę sobie 0, dla 0 będzie coś tam istniało, jedynkę i dwójkę, dla trójki nie mamy, tak? Dla 0 mamy 1 przez minus 3 do kwadratu, czyli 1 dziewiąta.
Dla jedynki mamy 1 przez 1 minus 3, czyli przez minus 2 do kwadratu, czyli 1 czwarta. Dla dwójki mamy 1 przez 2 minus 3 do kwadratu, czyli przez 1 do kwadratu, czyli 1. No dla trójki nie mamy, to zobaczmy jeszcze dalej, jak to jest dla czwórki na przykład. I dla czwórki mamy 1 przez 4 minus 3 do kwadratu, czyli to jest znowu 1. Oj, nie zmieści mi się, ale ja sobie zapiszę szybko tutaj piątkę. Piątka da nam 1 przez 5 minus 3 do kwadratu, czyli przez 2 kwadrat, czyli znowu 1 czwarta, więc analogicznie widzimy, że potem będzie 1 dziewiąta. No i dla trójki widzimy, że jest ta nieskończoność. O, to z drugiej strony jeszcze dopiszmy, żebyśmy mieli pełen obraz tego, co się dzieje. Tu zaznaczam, gdzie x, gdzie y. Fajnie byłoby też, gdybyśmy znaleźli jakiś wyraz pomiędzy trójką a dwójką. Czyli na przykład 2 i 1 druga, czyli to jest 5 drugich. Oj, będzie się ciężko liczyć. 5 drugich, czyli mamy 1 przez 5 drugich minus 3, to ja sobie zapiszę może 5 drugich minus 3 do kwadratu, to się równa 5 drugich minus 6 drugich do kwadratu równa się 5 minus 6, 1 druga do kwadratu, czyli to jest 1 czwarta. Jak dzielimy przez 1 przez 1 czwarta, to otrzymujemy czwórkę, tak? Czyli duża wartość tu się pojawia. To jak my byśmy chcieli to naszkicować szybciutko, to my byśmy mieli tak. Dla zera mamy 1 dziewiątą, może tak, jedynka, dwójka, trójka, gdzieś tam będzie czwórka. Dla zera mamy 1 dziewiątą, czyli to jest coś malutkiego. Dla jedynki, mniej więcej to będzie taki... Dla jedynki mamy 1 czwartą, czyli to trochę więcej już jest. Dla dwójki mamy jedynkę. Dla trójki, no nie wiemy co jest, tak? Ale dla 5 drugich mamy 4, czyli już wybuchamy do góry, tak? Widzimy? Czyli to jest funkcja, która przypomina bardzo naszą funkcję, której już nie ma na tablicy, którą ja rysowałam, obrazując naszą definicję granicy niewłaściwej plus nieskończoność. I co dalej? Dalej mamy tak, z drugiej strony my sobie policzyliśmy, dla czwórki jest jedynka, dla piątki była 1 czwarta. No to sprawdźmy sobie jeszcze, ile by było dla coś między trójką a czwórką w połowie, 3 i 1 druga. Chcielibyśmy 3 i 1 druga, 7 drugich chyba. 7, może tak. Dokładnie te same rachunki będą co tu przed chwilą liczyliśmy dla 5 drugich, to tylko skreślimy, zobaczymy, może będzie coś innego. 7 drugich minus 3 to jest 7 drugich minus 6, czyli 1 druga kwadrat, czyli dokładnie to samo, to jest 1 czwarta, czyli to będzie też 4, czyli tutaj dla tego elementu mamy czwórkę i też będzie coś, co będzie biegło, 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 czyli tu będzie taki taka dziurka, tak? Która no, nie będzie miała wartości, czyli widzimy, że tu biegniemy do plus nieskończoności, tu do plus nieskończoności. Jejku, zarysowałam twierdzenie. Czyli nasza granica tej funkcji równa się nieskończoność. Udało nam się pokazać to na rysunku. Może postaram się nie zetrzeć przykładów. Ok. Wszystko będzie widać. I przechodzimy do kolejnego przykładu. W kolejnym przykładzie mamy coś trochę innego. W kolejnym przykładzie mamy policzyć granicę funkcji przy x dążącym do jedynki z funkcji minus 1 przez moduł z 1 minus x. I znowu, kiedy wstawimy tą jedynkę do tego mianownika, gdzie mamy moduł, to otrzymujemy 1 minus 1, czyli 0. Moduł z 0 to tylko i wyłącznie 0, tak? Czyli mamy minus 1 na 0. No i też możemy sobie to narysować, czyli znowu kilka punktów wybieramy, patrzymy, co się dzieje. No i zobaczmy, mianownik będzie miał zawsze wartość dodatnią. Co to nam daje? Będzie miał zawsze, inaczej, dla każdego x różnego od 1 mianownik będzie miał zawsze wartość dodatnią, ale zbliżając się do tej jedynki, z x-ami biegnąc do jedynki, będziemy mieli wartość coraz bliższą zeru. W takim razie, jeśli my będziemy mieli minus jedynkę na coś bliższego, coś, co jest coraz bliższe zeru, inaczej, kiedy my weźmiemy sobie dla każdego x różnego od 1 wartość tej całej funkcji, nie tylko mianownika, tylko całej funkcji, to mamy minus 1 na coś dodatniego, czyli zawsze będzie to wartość ujemna. I my teraz będziemy zbiegali z tymi x-ami w taki sposób, że mianownik będzie coraz bliższy zeru, że wartość mianownika będzie coraz bliższa zeru, ale ten mianownik, no skoro to jest tak, skoro to jest mianownik, czyli dzielenie przez 0, wiemy, że to się nie wykonuje, tak? Ale zobaczmy, mamy minus jedynkę i tą minus jedynkę dzielimy przez coraz mniejsze liczby. Czyli jak minus jedynkę dzielimy przez coraz mniejsze liczby, to wartości całej tej naszej funkcji, całego tego ułamka są coraz większe i większe i większe. Im bliżej mianownik jest zera, tym nasza wartość jest większa, tym bliższa jest nieskończoności. Ale skoro jest minus, tak, skoro wiemy, że mamy wartości ujemne, to im nasz mianownik jest bliższy zeru, tym wartość naszego całego ułamka jest bliższa minus nieskończoności. Dlatego, bo wartości będą coraz, moduł wartości będzie coraz większy, więc wartości będą coraz mniejsze przez ten minus. Gdyby tego minusa nie było, to byśmy mieli funkcję coraz większą. Tak samo jak ten rysunek przed chwilą, tak? Czyli tu od razu piszemy, że to jest plus nieskończoność.
Teraz tutaj tak brzydko napisałam, tak nie bardzo wiadomo, o co chodzi. Funkcja f od x równa się 1 przez x. Chciałabym, żebyśmy rozpatrzyli tą funkcję, bo to jest wyjątkowy przykład, trochę inny niż to, co mieliśmy powyżej, chociaż przypominający tamte przykłady. Dlaczego inny? Dlatego, bo zobaczmy. W pierwszym przykładzie, w przykładzie A, mianownik był zawsze dodatni. Dodatni, ponieważ tutaj pojawił się kwadrat. W drugim przykładzie, w przykładzie B, mianownik również był zawsze dodatni, ponieważ był moduł. W przykładzie C mianownik jest raz dodatni, raz ujemny. Zależy, czy weźmiemy x dodatnie, czy x ujemne. Nasza funkcja 1 przez x wygląda w taki sposób. Dla jedynki mamy jedynkę, dla dwójki będzie 1 druga, dla trójki 1 trzecia, dla czwórki 1 czwarta, a dla 1 drugiej będzie dwójka, dla 1 dziesiątej będzie dziesiątka, czyli ta funkcja, ona wygląda tak i ona nigdy się nie przetnie z osiami układów współrzędnych, ale to było dla x-ów dodatnich. Dla zera widzimy, że my nic nie znajdziemy, ale dla minus jedynki mamy minus jedynkę. Dla minus dwójki mamy minus 1 drugą, dla minus trójki minus 1 trzecią. Dla minus 1 drugiej mamy minus 2. Dla minus 1 czwartej będziemy mieli minus 4. Czyli znowu taki łuk, ale w takiej przeciwległej, po przekątnej jakby w innej ćwiartce naszego układu współrzędnych, takiej, żeby to faktycznie była funkcja, bo zobaczmy, że gdyby to było tutaj, to funkcja by to nie była, ponieważ dla jednego x byłyby różne wartości. W ćwiartce drugiej mogłaby być, ale to dawałoby nam te przykłady, które były tu powyżej, tak? Czyli wtedy wykres funkcji, gdybyśmy mieli 1 przez x kwadrat, to wykres funkcji byłby podobny, tylko żeby szybciej biegł do nieskończoności. Ale my mamy coś takiego, tak? No i zobaczmy. Teraz chcielibyśmy badać, jak wygląda granica funkcji w punkcie 0. Czyli chcemy zobaczyć granicę f od x przy x-ach biegnących do zera. No i widzimy, że ta funkcja jest podzielona jakby na takie dwie części. Więc zobaczmy sobie, jak wygląda granica naszej funkcji 1 przez x przy x-ach dążących do zera ze strony lewej. No to biegniemy wartościami ujemnymi, ujemnymi, coraz większymi co do modułu, czyli tak naprawdę coraz mniejszymi u nas, tak? Bo najpierw mamy te wartości 1 dziesiąta, 1 druga, jedynka sama, potem pojawia się Minus 1 dziesiąta, minus 1 druga, minus 1, minus 2, minus 4, minus 50, minus 100, minus milion i tak dalej, i tak dalej, aż do minus nieskończoności, tak? Czyli tu widzimy, że to jest granica minus nieskończoność. Natomiast granica przy x-ach dążących do zera z prawej strony z naszej funkcji 1 przez x to z prawej strony, czyli te wszystkie w tą stronę mamy biec, tak? To nasze wartości wyglądają tak. 1 dziesiąta, 1 piąta, 1 trzecia, 1 druga, jedynka, dwójka, gdzieś tam była czwórka, piątka, dziesiątka, dwudziestka, czyli dochodzimy aż do plus nieskończoności, bo wartości są coraz większe. Im bliżej x jest zera, tym wartości są większe. No i zobaczmy, że te dwie granice nie są równe, czyli ta nasza funkcja, tu widzimy, że ona nie ma granicy, nawet niewłaściwej, ona nie ma granicy. Ale granice jednostronne właściwe, jednostronne niewłaściwe posiada i są one równe odpowiednio dla x-ów z lewej biegnących do zera z lewej strony minus nieskończoność, dla x-ów biegnących do zera z prawej strony plus nieskończoność. Ok, poradziliśmy sobie z tym. Tu nic nie będę zapisywała obok. Ścieram i przechodzimy do tego twierdzenia, które trochę zamazałam. Twierdzenie to mówi, że kiedy, to być może już będzie intuicyjne, to jest tylko zapisanie tego, co my tak naprawdę robiliśmy. Zobaczmy, że kiedy granica funkcji przy x dążącym do x0 z f od x jest równa 0 i wartości funkcji, oczywiście określamy to na pewnym otoczeniu x0, wartości funkcji f na tym otoczeniu x0 są większe od zera i granica jakiejś funkcji g od x przy x biegnącym do tego samego x0 jest równa konkretnej liczbie a, czyli jest granicą właściwą skończoną, tak? Konkretną liczbą. Tutaj mamy też granicę, która istnieje i jest granicą właściwą, ale jest równa 0. Tu jest powiedziane, że konkretnie 0, tutaj, że konkretna jakaś liczba rzeczywista. I jest większa dodatkowo od zera, tak? Czyli konkretna liczba dodatnia, to wtedy granica ilorazu przy x biegnącym do x0 ilorazu g od x, czyli tej funkcji, która ma granicę większą od zera, przez f od x, czyli tej funkcji, która ma granicę równą 0, ale wartości wszystkie są dodatnie, to wtedy mamy granicę tego ilorazu jest równa plus nieskończoność. No i to jest takie intuicyjne, ponieważ zobaczmy, licznik dodatni, mianownik dodatni, ale zbieżny do zera, czyli musi być plus nieskończoność. Natomiast kiedy O f-ie powiemy, że tutaj coś jest nie tak, przepraszam bardzo. Jeżeli f-a będziemy mieli takiego samego, czyli też zbiega do zera i wartości ma dodatnie, ale nagle funkcja g będzie taka, że będzie zbieżna przy x0 do pewnej liczby, ale ujemnej, to wtedy granica tego ilorazu jest równa minus nieskończoność, ponieważ mamy co? Coś ujemnego przez coś dodatniego, czyli to musi być minus nieskończoność. No i teraz analogicznie my możemy powiedzieć, że kiedy będziemy mieli f od x, tutaj taka dodatkowy punkt, znowu granica funkcji f przy x do x0 zawsze jest równa 0. I kiedy teraz f od x będzie tak jak poprzednio, zanim zamieniłam, kiedy f od x będą miały wartości ujemne, ale granica przy x do x0 z g od x będzie też równa a, ale będzie dodatnia, to wtedy mamy co? Coś dodatniego przez coś o wartościach ujemnych, ale zbieżnego do zera, to musi być niewłaściwa i minus nieskończoność, tak? Plus przez minus, więc musi być minus nieskończoność. Dodatkowy punkt do pierwszego przykładu, czyli kiedy zamienimy sobie tak, f od x mają wartości ujemne i to a też będzie ujemne. No to coś ujemnego przez coś ujemnego, no to musi być plus nieskończoność znowu, tak? Bo te minusy się likwidują. Czyli takie mamy twierdzenie, które mówi nam o tym, co się dzieje, kiedy licznik zbiega do konkretnej liczby, a mianownik do zera, o wartościach dodatnich bądź wartościach ujemnych, tak? No i na podstawie tego możemy sobie zrobić te dwa przykłady, które są poniżej. Pierwszy przykład, mamy granicę jednostronną. Pamiętam, że granice jednostronne i granice po prostu funkcji liczy się bardzo, bardzo podobnie, nawet można powiedzieć, że tak samo. Granica przy x dążącym do dwójki z prawej strony z funkcji x plus 3 przez x kwadrat minus 4. I tutaj co my będziemy mieli? Mamy tak. Zobaczmy, że jak wstawimy sobie tutaj dwójki, to mamy 2 plus 3, czyli 5 przez 4 minus 4, czyli 0. Oho, no to zobaczmy, co jest w liczniku. W liczniku teraz my mamy granica przy x do dwójki z prawej strony z x plus 3. Umiemy to policzyć. To jest równe konkretnie 5. A w mianowniku mamy granicę też do dwójki z prawej strony z funkcji x kwadrat minus 4, no to jest równe 0. To nic innego tu nie możemy wstawić. Ale co to będą za wartości w ogóle? Co to będzie co to będzie za funkcja? My chcemy wiedzieć, czy to ma wartości dodatnie, czy wartości ujemne.
X kwadrat minus 4 to jest taka funkcja, która się rozpisuje na x minus 2, x plus 2 i nasze pierwiastki to plus 2 i minus 2. Czyli my sobie możemy zaznaczyć minus dwójka plus dwójka. No i nasza funkcja wygląda, no mniej więcej tak ona przechodzi przez te pierwiastki. I nas interesuje co? Nas interesuje prawa strona dwójki, bo my mamy zbiegać do dwójki z prawej strony, czyli tutaj. A tutaj mamy wartości dodatnie, czyli tutaj dla x'ów zbieżnych z prawej strony do dwójki wartości x kwadrat minus 4 są większe od zera. Czyli mamy co? G od x równe a większe od zera, f od x zbiega do zera i f od x ma wartości większe od zera. Czyli pierwszy przypadek, czyli mamy plus nieskończoność. To teraz drugi przypadek. Tutaj mamy kolejny nasz przykład. Teraz zbiegamy z lewej strony do trójki i nasza funkcja to x plus 7 przez 3 minus x. No to zróbmy sobie dokładnie tak samo jak przed chwilą. Czyli tak. Czyli nas interesuje, jak wygląda granica licznika i granica mianownika. Granica licznika to granica przy x do trójki z lewej strony z x plus 7. No to jest proste, to wiadomo, że to będzie po prostu 10. Czyli liczba konkretna, dodatnia. Nawet zapiszmy, większa od zera. A granica mianownika przy x dążącym do trójki z lewej strony z 3 minus x, no to widzimy, że to jest ewidentnie 0, czyli dalej nasze twierdzenie będzie działało. Tylko my teraz musimy stwierdzić, czy dla tych x'ów, które to spełniają, 3 minus x jest większe czy mniejsze od zera. Czy wartości tego są większe czy mniejsze od zera. No to znowu sobie szybko naszkicujmy. Nasza funkcja będzie przechodziła przez oś x'ów w punkcie x równe 3. I jest to funkcja malejąca. Tak. I nas interesują te xy, które biegną z lewej strony do naszej trójki, czyli tam, gdzie wartości są dodatnie. Czyli znowu mamy pierwszy przypadek, czyli znowu to będzie plus nieskończoność. Gdyby były przypadki inne, oczywiście robimy to analogicznie. No możemy zrobić policzyć jakąś granicę, kiedy będzie coś innego. Granica x minus 1 przez, niech będzie X kwadrat, a też będą dodatnie, minus x kwadrat plus 1 i przy x dążącym do, o to teraz ta jedynka nam nie pasuje tu u góry, to ja bym sobie wzięła, niech to będzie w takim razie x minus a10, wtedy na pewno wejdzie. Co teraz? Skonstruowaliśmy sobie taki przykład. Chcielibyśmy pewnie z jakiejś konkretnej strony biec, będzie nam to łatwiej zauważyć. To biegnijmy z prawej strony, czyli mamy jeszcze bardziej zaawansowany ten przykład. Chcemy policzyć granicę przy x biegnącym do jedynki ze strony prawej. Z funkcji x minus 10 przez minus x kwadrat plus 1. No to znowu sprawdźmy sobie, jak wygląda granica licznika, jak wygląda granica mianownika. Granica licznika, czyli granica z x minus 10 przy x-ach dążących do jedynki z prawej strony. No i to oczywiście rozpatrujemy na pewnym otoczeniu. No to jest, w tym przypadku to jest konkretnie minus 9. Tak, bo wstawiamy jedynkę, mamy 1 minus 10 to minus 9. Granica mianownika natomiast przy x dążącym do jedynki z prawej strony, ja sobie zmienię tu kolejność 1 minus x kwadrat, no to widzimy, wstawiamy jedynkę, to mamy 1 minus 1, czyli 0, czyli znowu nasze twierdzenie. No to co teraz będzie z naszym mianownikiem? Czy on będzie większy, czy mniejszy od zera? No to znowu mamy 1 minus x kwadrat, to jest 1 minus x, 1 plus x. Czyli nasze pierwiastki to jest minus 1 i 1. A funkcja jest taka smutna. I nas interesuje, jakie są wartości dla x-ów, które biegną do jedynki ze strony prawej. Ze strony prawej, czyli stąd. I do jedynki, czyli do tego punktu, czyli tu mamy wartość ujemną. Czyli co się wydarzyło? Mamy G, granicę G ujemną. Granica G ujemna jest na przykład tu i tu. Granica funkcji f jest równa 0, no to jest wszędzie, tak w każdym przypadku. I wartości na tych x-ach, które rozpatrujemy, są ujemne, a ujemne są też tutaj, czyli znowu ta nasza granica to plus nieskończoność. Tak, czyli udało nam się pokazać też przykład, kiedy znowu ta granica jest równa plus nieskończoność, ale trochę inna argumentacja, tak? Dobrze, no granicę minus nieskończoność liczymy analogicznie w zależności od tego przykładu.
I mam nadzieję, że te granice niewłaściwe nie są już takie straszne, czyli kiedy to będzie plus nieskończoność czy minus nieskończoność, to się nie boimy, tylko musimy być pewni, że to na pewno tam działa, tak? Jak mamy granice jednostronne, to bez problemu to zauważymy, a jak granice całej funkcji, to na pewnym otoczeniu musimy zobaczyć, że granice jednostronne muszą być jednocześnie zbieżne albo do plus nieskończoności obie, albo do minus nieskończoności również obie. No i co? No i dziękuję bardzo za uwagę.